Oglądaj serial Myszka Miki Frajdomek w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę. Dziś cała ekipa odwiedza czasy prehistoryczne, ale Donald woli najpierw coś przekąsić, bo jest bardzo głodny.
Mam nadzieję, że można tam zjeść.
O, niedługo coś przekąsimy. Najpierw zabawa, później lunch.
Donald, co ty kombinujesz? A niech to kolka! Poszybowała jak strzała!
Widzę ją! O! Nasza piłka wpadła pod dziwny krzak.
Ale mam szczęście! Znalazłam! A? Donald?
Słucham?
A? Jedną chwileczkę. Donald, specjalnie schowałeś piłkę, żebyśmy jej nie znaleźli i wcześniej zaczęli jeść?
Co? Nawet tak nie mów.
Zdaje się, że widziałam, jak uciekałeś z piłką.
Na pewno nie ja.
No nie wiem, no.
O, to jest idealne miejsce na piknik. Zróbmy sobie przerwę w poszukiwaniach i wszystko przygotujmy.
Doskonały pomysł.
Tak, jedźmy.
Pewnie, zaraz zjemy. Jeszcze tylko jedna gra i zrobimy przerwę na lunch.
Spójrzcie, co fajnego znalazłem w lesie.
To się świetnie składa. Ta winorośl przyda się do zabawy w przeciąganie liny.
O, świetny pomysł na zabawę.
Rywalizacja, ale na wesoło.
Na pewno uwielbiam to.
Pomyślmy, potrzebne są dwie drużyny.
O, to my będziemy jedną, a Pluto, Tadzio i Titop mogą być drugą.
Hej, Goofey, pożycz bandankę, zawiążemy ją po środku.
No jasne, Frajdek.
Dzięki temu zobaczymy, która strona wygrywa. Zawodnicy ciągną linę z całych sił. Drużyna, która przeciągnie bandankę wyraźnie na swoją stronę, wygra!
Frajdek i ja będziemy sędziować. Powiemy wam, kto wygrywa. Gotowi? Uwaga! Start!
Dalej, drużyno! Mocniej!
Czworonożni zawodnicy mają przewagę. Widać, że dają z siebie wszystko.
Damy radę! Jesteśmy bardzo zgraną drużyną!
Wygrywamy! Naprawdę wygrywamy! Uhu!
Jesteśmy silni.
Wygrała drużyna czworonogów!
Ale wyjaśnijmy coś. Było dwóch Donaldów.
Ej, Daisy, co ty wymyśliłaś? Jestem tylko ja.
Lepiej się przyznaj, oszukiwałeś.
Na pewno nie. Teraz mieliśmy jeść. Czas coś zjeść. A kto tutaj buszował?
Ojej, jaki bałagan!
Chyba ktoś postanowił wcześniej zjeść lunch.
Kto? Ja? Czemu miałbym to zrobić? Już się wszystko porozrzucałem.
Musimy wierzyć Donaldowi. Powiedział, że nie zjadłby bez nas i że to nie on zrobił ten bałagan. Jesteśmy w środku lasu. Może ktoś inny narozrabiał.
Mhm. Ktoś inny, kto ma takie białe pióra.
No chodź, Goofey, zobaczmy, co zostało.
Aha! Nakryłam cię, Donald. Może poczęstujesz mnie rodzynkami?
Na pewno, częstuj się.
Nie, nie mówię do ciebie, tylko do tego drugiego do... O!
Rajuśko. Ojej! Możemy do ciebie mówić Hal?
Hal! Jak się masz, Hal? Miło cię poznać. <laughs> Chodź tutaj i przywitaj się z nami. No nie bój się.
Jest podobny do Donalda.
Tak, <laughs> taka trochę wyższa wersja Donalda.
Tak! Jednak nie ty schowałeś piłkę. Przepraszam, że ci nie uwierzyłam.
Nie ma sprawy. Pomyliłaś się, to normalne.
Dziś wspaniale się bawiliśmy i okazało się, że zawsze możemy ufać naszym przyjaciołom. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie!
Na razie!
Do zobaczenia!
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.